Po co ja sobie to robię? Why? Wiecie, jaka jest definicja szaleństwa? Robienie w kółko tego samego i oczekiwanie innych rezultatów. O, dzięki na przywitanie kilka bulinów i kostki. Cześć, fajnie. Dobrze, wiem. Przywitają chlebem i solą. Przez chwilę miałem zawał, bo chciałem się zalogować. Próbowałem, ale non-stop mnie do tutoriala wyrzucało, a ja wiedziałem, że jak zacznę kontynuować tutorial i potem sobie powiążę konto, to mi się save usunie. Nadpisze się. Ale na szczęście udało mi się to rozwiązać w taki sposób, żeby wejść na swoje konto. 97 poziom. Wie, półtora roku w to grałem. Potem sobie zrobiłem przerwę. Potem po pół roku chyba znowu wlazłem do gry. Tak z ciekawości i teraz znowu po pół roku. Co tu się pozmieniało? I love anime girls. Nic się nie zmieniło w tej grze. Zobaczmy moje statki. Muszę zobaczyć swoje waifu. Już jedną mam, pac. W ogóle lubię tą bohaterkę, co ją pacnąłem. Takie god. Sound of the Waves, a co to jest w ogóle? Jakiś event włączyłem niechcący. Oh, hell yes! No, to jest właśnie ta bohaterka, której on tylko skina mam innego, bo sobie kupiłem za gemy, bo akurat miałem. Takie przywitanie to ja rozumiem. Może nawet zacznę z powrotem grać. You're an odd one, Commander, but in a good way. To jest chyba jeden z najlepszych komplimentów, jaki można mi ten dać. You're the first person to hang out with me and keep quiet. Most people I know just make a racket. Tak jest. Czasami można sobie po prostu posiedzieć. Is it quiet in your office? Tak. <laughs> Chodź. Chodź do mojego biura. Odnajdziesz się. I was doing work in the office when suddenly someone came knocking on my door. Zakładam, że to ona. I wasn't expecting a visitor at this hour, but decided to let them in. I was surprised when I saw who it was. Cześć. Ha, interesting place you've got here. Jednak posłuchała mojej rady. Już ciastka mam przygotowane. Szkoda, że nie mam pierścionka zapasowego. Nie, chwila, moment, chyba mam. Zaraz o to zadbamy. Oh, thanks. Then I'll just have a seat and read some books. Proszę bardzo, czytaj sobie do woli, ile chcesz. It had been a while since U47 I said anything. I focused on my work and kind of forgot she was there, which I hoped she didn't take offense to. Nie, to tak nie działa. Z takimi introwertyczkami to właśnie tak to działa. Że trzeba im dać spokój i one same się otwierają wtedy, jak mają ochotę. I retrieved a blanket and tucked her in. New outfits available? Zobaczymy. To w kwestii skinów to akurat Azur Lane było w tej kwestii Interesujące. O! Mikasa? A, już wiem, która to jest. Nagato. Eskimo? Jakaś kompletnie nowa. <laughs> Independence. Też nie znam. Pewnie Letemereire. Prawdopodobnie rżnąłem to imię, no ale <laughs> niech będzie. Ardent. Typowa school girl. Nie wyróżniająca się niczym. Azuma. Ten skin Sirius ma tyle fanartów, że się utopić w nich można. Nie to, żebym narzekał. Dobra, starczy. Jarania się skinami. Tych skinów, które są od zapierdolenia. Mam ich, no, 311, to jest ten powód, w zasadzie główny powód, dlaczego przestałem w to grać. Bo ja po prostu już nie mam miejsca, bo ja jestem kolekcjonerem. I żeby grać dalej, to bym musiał po prostu commitment podjąć i wypierdolić połowę doku. Bo ja nie jestem pewien, czy te bohaterki one się odkładają do tego. W Memento. Nie pamiętam tego. O, tych nie mam. Food Spence. Nie sądzę, żebym je miał w doku obecnie. Zobaczymy. Nie, już powinna by być. Bo ja food nie levelowałem na bilion procent. Czyli odkładają się. I jeżeli tak, to bardzo dobrze, bo to znaczy, że mogę zrobić miejsce w doku. To zmienia postać rzeczy. Może wrócę do tej gry w takim wypadku. I mam dwa Promise Ringi. Tylko z Promise Ringami jest tak, że musiałbym znaleźć jakąś bohaterkę, która mi daje strój. Ze skinem przychodzi. Dobrą taką bohaterką byłaby, o, Hood na przykład. Ona jak jest po weddingu, to dostaje skina. Automatycznie. O, Oath, właśnie. To taką bohaterkę bym musiał wybrać na ten Promise Ring. A specjalnie zachowywałem z tego powodu te ringi. Wow. Holy shit. Hood jest bardzo mocna ogólnie. Ona jest artylerzystką, ale ona rozpierdala wszystko. Ja mam ją obecnie w drużynie. Też ładnie takie klasyczne stroje też mi się bardzo podobały. Takie tradycyjne. Coś w nich jest takiego, że bardzo mnie pociągają. O, pamiętam tą Prince, właśnie ona była moim pierwszą tym rarem. Super rarem. Jamaica. Dla niej też mam chyba skina. Tak mi się wydaje. Ona domyślnie inaczej wygląda. Ja. Co wcale nie znaczy, że źle. Ona w ogóle bardzo dobrze wygląda. Dark Bolt. Wszystkie skiny ma dobre. Ayanami, potwór. Pierdolony. Ona ma największy power u mnie z całej gry. 5,5 kafla. O, tych też nie kojarzę. Jakieś złote. Allen Sumner, Ingraham, Bristol. Nie mam zielonego pojęcia, co to są za bohaterki. Te kojarzę, poza tą Ticonderoga, tej nie znam.
Ale te pozostałe były. Archerfish? Też nie znam. Hunter? Co to za z Bloodborne'a jakaś bohaterka? What the fuck? Dużo bohaterek nie kojarzę w ogóle. Kumano to też jest spoko. Szkoda, że nie mogę całego modelu podejrzeć, no ale to jest właśnie to. Muszę ją zdobyć, żeby podejrzeć cały model. Kurde, ile ich jest, what the fuck? Przegapiłem w pizdu. A auto search? What? Co to jest auto search? Nieważne, za dużo czytania. Też horduję te materiały i nic z tym nie robię. To też jest mój problem. Bo zawsze je odkładam na wypadek, gdyby mi się na przyszłość przydały. I potem tak odkładam i nigdy ich nie wykorzystuję i nigdy mi się nie przydają. Paradoks. Jaki ostrzał. No, tylko właśnie jak automatycznie jest gra włączona, to te bohaterki, one tak niespecjalnie jakoś patrzą na to, gdzie płyną. A to jest normalka, ten auto się robi tylko po to, jak już się wie na 100%, że się pokona ten poziom. Ogólnie pewnie ludzie, którzy ogrywają tą grę do teraz, tak nałogowo i tak bardziej poważnie, to pewnie widzą mega dużo błędów w moim składzie układania tych bohaterek, w sensie w teamie i tych, jaki ekwipunek im daję. Ale ja się nad takimi rzeczami aż tak za bardzo nie... O kurwa mać, ale udo! Prince, holy shit! What the f... Co to był za ostrzał? Ja czegoś nie wiem. No, ale tak jak mówię, jeżeli tak to wygląda, jeżeli one się faktycznie odkładają w archiwach, te bohaterki, nie muszę ich trzymać w doku, to prawdopodobnie wypierdolę wszystkie i tylko zostawię sobie te z których korzystam. Tak najbardziej rozsądne to będzie. I potem jeszcze zrobię porządek z ekwipunkiem. I prawdopodobnie będę sobie grał dalej w to, bo cały czas mi się ta gra podoba, jakby nie było. I po drugie też dużo czasu już w nią włożyłem, a wolałbym, żeby to nie przepadło. Ale tu już wchodzimy na dyskusję pokroju sunk cost fallacy. Im więcej czasu się w coś wkłada, tym bardziej się to coś wydaje wartościowe. Chociaż w praktyce jest cały czas takie samo, nie? Tylko to ludzki umysł odbiera to tak. I to w tym przypadku tej gry tak mam. Przez rok, trochę więcej. Nie grałem w nią. I nie czułem z tego powodu jakichś wyrzutów sumienia, to znaczy, że nie potrzebowałem tej gry do funkcjonowania poprawnego. Ale jednak jak włączyłem teraz grę i pojawiła się ta opcja, że nie zaloguję się na swoje konto i stracę cały ten progres, to jednak mnie trochę to bolało. Ciekawe, może zostanę. Zrobię, ponaprawiam w opcjach wszystkie te, podogrywam pliki, żeby się bohaterki ruszały. Zrobię porządek. Zobaczymy, co z tego wyniknie. O tym właśnie mówię. No chill whatsoever. I said you like your wine how you like your coffee, Commander. Freshly poured and dripping down a girl's leg, correct?